Siemanko, z tej strony Pasja Wędkarstwo. Chcę wam pokazać starą moją wędkę, co z mówiłem. Starą okoniówkę na okonia. Też leszcze na nią wyciągałem, są zdjęcia na YouTubie. To jest okoniówka, kołowrotek Monstera. Yy, no typowo to już okoń, mała guma. I chcę wam jeszcze pokazać, tak jak obiecałem, miałem być za miesiąc czasu, ale stwierdziłem, że teraz nagram. I to jest nowa wędka. Kupiłem nowy kołowrotek, tak jak pokazałem na filmie, i wszystko jest na nim. To jest nowa wędka. Tak wygląda. Yy... Firmę już pokazuję. Czytacie sobie. Możecie całą. Kołowrotek Kongera, nowa żyłka na dziewięć kilogramów. Wyrzut kołowrotka sto dwadzieścia. Wędka na szczupaka. Tak typowo. Mam jeszcze chyba pudełko od, tego, od tej żyłki. Żyłka o dziewięć kilogramów. Mamy firmę na typowo. Bo ja grub, na grubą rybę, grube żyłki używam i wyrzucam tak jak się da. Życzę wam dobrych, fajnych ryb w tym roku. Wszystkiego dobrego i kończymy ten film. Zajebistych ryb wam życzę, nie?